Pszenica Liberia od nasiona Wronkowski, siewnik firma Agro-Tom. Po przygotowaniu pola agregatem bezorkowym, zaraz po ściernisku, tak jak widać tutaj przed Wami, wraz z firmą Agro-Tom wysiejemy na tym poletku za moimi plecami w Minikowie w Ośrodku Doradztwa Rolniczego odmianę Liberia, której jesteśmy dystrybutorem. Liberia to odmiana z firmy Nasiona Wronkowski. Odmiana, którą na pewno będziemy mogli pokazać, jaki ma potencjał, jakie ma odporności na choroby, bo jest to odmiana, która posiada dwa geny odporności na mączniaka prawdziwego i na rdzę brunatną w pszenicy. Ponadto dobra zimotrwałość, grube ziarno to odmiana, która posiada wiele pozytywnych cech, a przede wszystkim bardzo duże możliwości plonotwórcze. Dlatego zdecydowaliśmy się na wysiew Liberii na tym akurat poletku. Siewnik gotowy, norma ustawiona na 320 roślin na metr kwadratowy. Wychodzi nam tutaj z obliczeń 158 kg. Zrobiliśmy próbę kręconą, sprawdziliśmy, czy norma pasuje do zamierzonego wysiewu. Za chwilę będziemy uprawiać pole, a bliżej o tym siewniku opowie nam kolega z firmy Agro-Tom.
Witam wszystkich serdecznie, Sebastian Pawlicki, firma Agro-Tom. Agregat do uprawy bezorkowej, model APSP Premium 3 metry. Agregat wyposażony jest w 10 łap na zabezpieczeniu sprężynowym, tylny rząd talerzy zagarniająco wyrównujących oraz ten model wyposażony jest w wał pierścieniowy Fi 600. Będziemy tutaj pracować na głębokości około 20 cm.
Maszyny do uprawy oraz do siewu, które tutaj dzisiaj pokazujemy, są to maszyny, które możecie Państwo nabyć w sklepach sieci Inter-Vax. Widać, jak ładnie maszyna uprawia to.